Witamy na piątym spotkaniu w ramach warsztatów biblijnych Jezus jako Mistrz w Ewangelii Świętego Łukasza. Piąty temat naszego spotkania jest perykopa burzy na jeziorze, czyli Ewangelia według Świętego Łukasza, 8 rozdział, 22-25 werset. Można powiedzieć, ta perykopa przypomina trochę tą wcześniejszą perykopę z czwartego naszego spotkania, dlatego że wydarzenia znów dzieją się na tym jeziorze Genezaret, miejscu, gdzie najdłużej Jezus nauczał wokół tego jeziora, ale przede wszystkim też to jezioro staje się też miejscem nadzwyczajnych działalności i cudów Jezusa, który dokonuje. W tej perykopie widzimy Jezusa jako tego, który razem ze swoimi uczniami chce przeprawić się na drugą stronę jeziora. Widzimy, że dokonuje się to w nocy. Jezus podczas płynięcia łodzią zasypia. Najprawdopodobniej możemy to powiedzieć, że zasypia ze względu na zmęczenie, jakie go dotknęło poprzez nauczanie tłumów, bo jak to opisuje ewangelista święty Łukasz, ciągłe tłumy podążają za nim. Widzimy również tą scenę w perspektywie tego, że zaczyna się robić pewne niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo dlatego, że jak pisze święty Łukasz, zszedł wiatr, gwałtowny wicher, który doprowadził do tego, że fale zalewały i wszyscy byli w niebezpieczeństwie, jak pisze święty Łukasz. Czyli widzimy, że raczej wydaje nam się, że apostołowie jako wprawni rybacy, jak wcześniej mówiliśmy, Szymon Piotr miał swoje przedsiębiorstwo rybackie razem z towarzyszami, powinni dobrze znać się na tym kunszcie, tym bardziej, że każde połowy dokonywali w nocy, więc powinni mieć świadomość tego, że to jest ich w rzeczywistości codziennością, tym bardziej samo ukształtowanie jeziora Galilejskiego, które można powiedzieć leży w pewnej niecce, powodowało różnicę ciśnień i często dochodziło tam do gwałtownych wichrów, zawirowań, szczególnie w nocy, kiedy temperatura, wiemy, że jezioro Galilejskie jest poniżej poziomu morza, więc wiemy o tym, że raczej mogło tam często dochodzić do takich anomalii pogodowych, do takich niebezpieczeństw. No ale widać, że ta burza przerosła możliwości Szymona Piotra i towarzysza, apostołów płynących z Jezusem. No i można powiedzieć, zaczynają być, można powiedzieć, w takim niebezpieczeństwie, którego sobie nie potrafią poradzić. I widzimy, jak pisze święty Łukasz, że apostołowie przystąpili więc do niego i obudzili go, wołając: Mistrzu, mistrzu, giniemy.
Widać, że ta sytuacja ich zaskoczyła. Widać, że ci wprawni rybacy sobie nie radzą. Tym bardziej, że jest tam użyty tryb rozkazujący giniemy. Nikt nie mówi o ginięciu, o śmierci, o niebezpieczeństwie śmierci, no kiedy gdzieś tam jest lekkie niebezpieczeństwo. A widać tutaj, że oni się naprawdę przestraszyli, że oni zaczynają nawet i same wykrzyknięcie podwójnie w trybie wręcz rozkazującym mistrzu, mistrzu jest w rzeczywistości takim wołaniem o ratunek bezwzględny, że jeżeli ktoś nam z zewnątrz nie pomoże, to giniemy. Ten kierunek jest ich ukierunkowany na Jezusa Chrystusa. Czyli widzimy, że te cuda, które Jezus dokonuje, oni szukają tylko ratunku w Jezusie Chrystusie. Czyli można powiedzieć, uczniowie już powoli, poprzez te cuda, które stają się ich udziałem, do końca zaczynają ufać Jezusowi. Starają się być, można powiedzieć, na Nim do końca polegać. To przede wszystkim świadczy o tym, że Jezus jest dla nich pewnym autorytetem. Te, można powiedzieć, ich słowa giniemy, zachęca również apostołów do tego, że ufają Mu do końca, że potrafią Mu zawierzyć swoje życie, chociaż później, jak się dowiemy z kart Ewangelii, będzie czasami różnie. Będą, można powiedzieć, takie sytuacje, że będą polegali tylko na sobie i Jezus będzie ich upominał. Ale widzimy dalej reakcję Jezusa. Lecz On wstał, rozkazał wichrowi, wzburzonej fali, uspokoiły się i nastała cisza. Zobaczmy, że kiedy sięgniemy do tekstu greckiego, zauważymy, że Jezus, jakby można powiedzieć, dokonuje takiej rozmowy z wichrem. Można powiedzieć, zwraca się jak do człowieka. On zaś wstał, zgromił wicher i wzburzone fale, a one uspokoiły się i nastała cisza. Można powiedzieć, pewien taki monolog Jezusa, który ma władzę nad żywiołami i potrafi te żywioły uciszyć, ale to też może pokazywać też dla nas, dlatego kiedy patrzymy na Ewangelię Świętego Łukasza, Ewangelia Świętego Łukasza jest pisana do świata greckiego, który widział też w żywiołach też przejaw mocy Pana Boga. Czyli widzimy, że Łukasz chce pokazać, że Jezus w pewnym względzie korzysta z tego dorobku, z tego, można powiedzieć, dziedzictwa, które Grecy, aby ta Ewangelia była dla nich bardziej dostępna, bardziej zrozumiała. Że Jezus, zwracając się do tych żywiołów, można powiedzieć, zwraca się do bogów tego świata, że On jest ważniejszy, mocniejszy od nich, że On ma nad nimi władzę, że On potrafi ich uspokoić. I te wyrażenie nastała cisza To też jest wyrażenie świadczące o tym, że te żywioły na słowo Jezusa wyciszają się. To też świadczy o tym, że Jezus ma taką władzę nad tymi żywiołami, że te żywioły stają się bezwzględnie Jemu posłuszne, a to świadczy o tym, że On jest Panem tych żywiołów, że On ma władzę nad nimi, że w rzeczywistości te inne żywioły są Jemu posłuszne i On potrafi nimi rozporządzać, potrafi nimi rządzić. Ale też ta sytuacja, ta brak wiary, można powiedzieć swoje siły, to też dla Jezusa staje się okazją do pewnego zwrócenia uwagi, takiego zadania pytania apostołom w 25 wersecie tej perykopy: gdzie jest wasza wiara? Te pytanie jest ciągle aktualne. Gdzie jest wasza wiara? Czemu wy się nie zaczęliście modlić? Czemu wy nie zaufaliście do końca? Tylko od razu lecieliście do Jezusa. Jezus chce już uczyć przy sobie apostołów, tych, którzy za Nim podążają, żeby uczyli się poprzez modlitwę, poprzez zaufanie Panu Bogu, poprzez podążanie, można powiedzieć, wsłuchiwanie się w to, co Jezus naucza i to wcielać w życie, aby do końca ufali Panu Bogu, żeby nie bali się, żeby nie tylko szukali oparcia w Jezusie, ale umieli się do Niego zwracać, żeby być Jego uczniami. I to też ta sytuacja, jak pisze święty Łukasz, wprawiła uczniów tak, że się przestraszyli i byli pełni podziwu. Można powiedzieć dwie skrajności. Przestraszeni i pełni podziwu. Podziwu dla mocy Jezusa, dla Jego siły, dla Jego władzy nad tymi żywiołami, ale też przestraszyli się do Jezusa jako tego, który potrafi dokonać takiego cudu, co innym wędrownym nauczycielom raczej rzadko się zdarza, albo w ogóle. Więc jest kimś nadzwyczajnym. Kolejny raz Jezus udowadnia, że ma władzę nad naturą. Tak jak pamiętamy perykopę z 5 rozdziału, cudowny połów ryb i powołanie uczniów, kiedy Jezus na Jego słowo sieci się napełniają pełnymi rybami w okresie, w czasie, w którym byłoby to niemożliwe, bo to wprawni rybacy wiedzieli, że na Jeziorze Galilejskim w ciągu dnia się nie łowiło. Tak tutaj Jezus potrafi jeszcze zapanować nad burzą, nad niebezpieczeństwem, nad tym, co czasami powodowało śmierć rybaków, kiedy wypływali w nocy na nocny połów i ta burza schodziła, można powiedzieć, czasami niezapowiedziana na jezioro i powodowało, że wiele tam osób, wiele, można powiedzieć, ten żywioł, ale można powiedzieć nawet i też spojrzeć na Stary Testament, którzy Stary Testament patrzył na morze, na Jezioro Galilejskie, chociaż Jezioro Galilejskie było nazywane też, współczesna ta nazwa, wrócąc do nazwy biblijnej, czyli Jom Kineret, czyli Morze Kineret, Jest też zauważeniem tego, że to jest też taki żywioł, w którym mieszka ten lewiatan, ten Bóg mórz, który jest niebezpieczny dla człowieka i dlatego człowiek musi być do końca pójść za Jezusem. I to też, dlatego też te przestraszeni podziw, który wzbudził czyn Jezusa, staje się dla apostołów też okazją do zadania też takiego pytania, które zadają dla siebie nawzajem. Kim właściwie On jest? Że nawet wichrom i wodzie rozkazuje, a są Jemu posłuszne. Czyli w rzeczywistości to pytanie jest też i takim prowokacją dla apostołów i zapytaniem ich, czy my do końca umiemy być posłuszni Jezusowi, tak jak Jemu są posłuszne te wszystkie żywioły, które Go otaczają, które nas otaczają. Musimy więc uczyć się z tej perykopy i spojrzeć na tą perykopę jako miejsce i sytuację, która ma nas nauczyć do tego, że Jezus jest Panem przyrody, Panem świata i cały świat jest Mu posłuszny. Tak samo i my, jako apostołowie Chrystusa, mamy być Jemu posłuszni do końca i wierzyć każdemu Jego słowu. Dziękuję bardzo.